Cześć, witajcie kochani, tutaj Marcin z kanału Moją Drogą. Dzisiaj będzie o energii, ale zanim o energii, to powiem, co się aktualnie dzieje tutaj u mnie. W moim mieszkaniu aktualnie trwa remont i to jest bardzo, bardzo duża lekcja teraz dla mnie, nie? Ponieważ byłem poinformowany o tym oczywiście wcześniej przez właściciela. No i oczywiście okej, fajnie, nie? Ale jak był pierwszy dzień remontu, to nie było tak fajnie i okej, nie? I była taka nieakceptacja we mnie i taka w ogóle, wiecie, niezgoda na to, co się dzieje i dlaczego oni mi to robią, nie mogę poczytać książki, ani pomedytować, ani niczego innego zrobić, bo tutaj tarabanio, nie? I wiecie, i dzisiaj tak patrzę na to z dystansem, nie? Bo po prostu jak to można łatwo wpaść w te swoje schematy myślowe, nie? Dzisiaj po prostu mam na to akceptację, na ten cały remont, na te odgłosy młota pneumatycznego, który nade mną od samego rana, nie? Dzisiaj sobie nawet na lajcie obiadzik gotowałem, wiecie, słuchałem wykładu na YouTubie i wszystko jakoś tak na luzie, nie? Jakbym po prostu słyszał to gdzieś w oddali, bo ważniejszy był mój wewnętrzny głos i mój spokój dzisiaj był ważniejszy dzisiaj od tego całego zewnętrznego, wiecie, zgiełku. I to była taka moja medytacja wręcz, mogę powiedzieć, nie? Że to była medytacja, w której ja skupiłem się tak naprawdę na tym, co ja czuję, a nie na tym, co się dzieje na zewnątrz, nie? Że tam wali ten młot totalnie, wiecie, i po prostu chce mnie wyprowadzić z równowagi, ale dzisiaj mam w sobie taką siłę i energię, której nie miałem właśnie pierwszego dnia tego remontu, nie? A dzisiaj totalnie, wiecie, odmieniony jestem. I widzę w sobie ten postęp, nie? Po 3 dniach remontu, po 3 dniach stukania młotem pneumatycznym, <laughs> jak to człowiek potrafi zaakceptować, nie? I to nie przychodzi tak od razu często. Ale to jest też właśnie te marnowanie energii, nie? Na te myśli na przykład, dlaczego ja, albo kurczę, dlaczego oni mi to robią, nie? I to jest ten egocentryzm, który mi się odpalał. Wiecie, bo dzisiaj właśnie chciałem trochę opowiedzieć o energii, którą właśnie my mamy, która jest bezcenna, nie? Którą my mamy po prostu właściwie pożytkować, a wiecie, rzeczy zewnętrzne, sytuacje życiowe i wszystko, co wokół, stara się nam to wyssać nas, nie? Do zera, do grobowej deski nas chcą wyssać różne sytuacje. I my musimy być świadomi tego, gdzie pożytkujemy naszą energię, nie? Ja przez większość mojego życia właśnie nie byłem tego świadomy i wiecie, wywalałem, wysypywałem tą energię na wszelkie możliwe sposoby, nie? Poprzez Po prostu oglądanie, na przykład jeśli chodzi o takie filmy jakieś, oglądanie jakichś, wiecie, no przykład czegoś, co dzieli, na przykład, nie wiem, polityki, czy sportu, czy czegokolwiek, nie? I trzymanie strony, nie bezstronności, tylko trzymanie jakby pewnej strony, nie? Jakichś pewnych swoich uwarunkowań umysłowych i wiecie, i ja to ładowałem swoją energią, a dzisiaj widzę, jak to było niepotrzebne, nie? Jak to po prostu zabierało ode mnie i spowalniało mój wzrost, choć nie sprawiło, że ten wzrost zanikł w ogóle, nie? Bo ja dzisiaj wiem, że wzrost postępuje cały czas, że ta ewolucja trwa, chociaż czasami mi się wydawało, że stoję w miejscu, to tak naprawdę cały czas posuwałem się do przodu, bo to jest właśnie ta domena życia, że jest wzrost i cały czas pniemy my się do przodu, choć nam się często może wydawać, że tak nie jest, ale tak jest. I wiecie, i różne sytuacje właśnie życiowe, nie? I dzisiaj mam tą świadomość, że na przykład, że kłótnia z drugą osobą i trzymanie się swoich przekonań i wiecie, niepopuszczanie i walka właśnie z tym, co jest, potrafi sprawić, że jestem wykończony i totalnie wyzerowany z mojej energii, gdzie czasami, słuchajcie, po 12 godzin pracując, i ja się tak nie czułem na przykład jak po godzinnej kłótni albo po wymianie jakiejś zdań, nie? Po prostu wiecie, postawieniu jakiejś po prostu blokady moich myśli, mojej głowy, że wiecie, to musi być tak, jak ja chcę i koniec, nie? I w tym momencie ja ładuję energią nie to, co potrzeba, nie? Bo ja nie wspieram tym życia, a wręcz je odbieram sobie, bo dzisiaj wiem, jak ważne jest to, żeby wspierać to życie pozytywnymi myślami, pozytywnym nastawieniem do życia. I też często przyjaciele nazywają mnie niepoprawnym optymistą, nie? Dlaczego tak jest? Kurczę, no bo tak to już u mnie jest, nie? Że wiem, że to wszystko, co się dzieje, to dzieje się z jakiegoś powodu i to jest po prostu dobre, nie? W swojej istocie, że wszystko to, co się dzieje, to wychodzi na dobre. Chociaż w pierwszym momencie może nam się wydawać, że tak nie jest, ale później wychodzi to na dobre, nie? I dzisiaj właśnie wiem, jak tą energię pożytkować, nie? Bo dzisiaj tutaj wiem, że jak to ważne jest, nie? Przykładowo powiem wam na zasadzie pieniędzy, nie? Chociaż to nie równa się pieniądzom, ale powiem wam to na zasadzie pieniędzy. Przykładowo porównywanie się z innymi i ocenianie, nie? Na przykład jakbyś miał zapłacić 50 zł za jakieś tam ocenianie albo porównanie się z innymi. I wiesz, Czasami miałem tak, że ja przez cały dzień się porównywałem i oceniałem, nie? To po prostu straciłbym miliony złotych ze swojego konta, których i tak nie miałem, ale bym miał na minusie. Dlatego dzisiaj wiem, jak ważne jest ładowanie tego pola miłością, nie? Tego, co współtworzę, żeby pozytywnymi myślami i tą radością, życzliwością wobec drugiego człowieka przede wszystkim działać, nie? Bo to jest działanie, nie? Wychodzenie właśnie z miłością, która jest energią ofensywną, chociaż przez większość mojego życia myślałem, że to jest energia defensywna, nie? Że ja się tym bronię, a to dzisiaj jest nieprawda, nie? Ja zauważam, jak to ofensywnie działa, nie? Że po prostu, że ja wychodzę przede wszystkim z działaniem przez to. I z dobrą intencją, nie? Bo to od intencji się też wszystko zaczyna. Jak my mamy dobrą intencję, więc wspieramy dobrą energią to, nie wiem, dane wydarzenie czy daną relację. I to już od początku się dzieje, nie? Jak ma dobrą intencję i dobre jest nastawienie nas wobec tej sytuacji czy wobec tej relacji, to my nie tracimy tej energii, a wręcz pozyskujemy ją od otoczenia, nie? Bo to tak działa, że jak dzielimy się sobą, dzielimy się swoją prawdą, dzielimy się swoimi uczuciami, to wraca to do nas ze zdwojoną siłą. I dlatego też, wiecie, postanowiłem, że założę sobie ten kanał na YouTubie i zacznę po prostu eksperymentować, podziałam trochę w internecie i podziałam trochę na szerszą skalę i zobaczę, nie, jak to nami podziała. Jest to też taki rodzaj mojej introspekcji i wglądu w siebie, ale też przekazanie pewnych wartości tobie, żebyś może jeszcze nie jesteś tego świadomy, ale właśnie takie różne, wiecie, stawianie na swoim i trzymanie się własnych racji, jak nam zabiera energię często, nie? Gdy my stajemy murem za tym, nie? I wiecie, ostatnio nawet miałem takie, gdzieś przeczytałem takie fajne powiedzenie, gdzie po prostu było coś takiego, że Boże, chroń mnie przed tymi, co mają rację i przede mną samym także, nie? Że wiecie, że ważna jest w moim życiu elastyczność, że wszystko jest to subiektywne, że tak naprawdę ważne jest, abym miał otwarty umysł, otwarte serce na każdego i na każde, wiecie, na każdy temat i żebym się nie zamykał, bo już starczy, według mnie starczy już tego zamykania się na świat, nie? Trzeba się otworzyć, trzeba dawać to z siebie, to co najważniejsze, nie? Czyli to, co mamy pozytywnego w sobie, żeby to po prostu uwidaczniało się w świecie zewnętrznym, żeby wychodziło to z wnętrza mnie, bo widzę, jak to działa, nie? Przede wszystkim w moim otoczeniu.
I jak to jest ważne w moim życiu dzisiaj, żeby być pozytywnym, żeby ładować pozytywną energią i dawać tę energię, spożytkować ją w pozytywny sposób, taki, wiecie, nie wkręcać się w jakieś bezsensowne gadki, czy jakieś powierzchowne rzeczy, które są tak naprawdę, wiecie, moja prawda jest mojsza niż twojsza i to tak naprawdę do niczego nie prowadzi, nie? My mamy poszukiwać wspólnoty, nie? We wszędzie, gdzie się spotkamy, bo to jest ważne w dzisiejszych czasach, bo to jest bardzo ważne, bo żyjemy w ogromnym oddzieleniu, bo mimo tego, że świat jest dzisiaj globalną wioską, połączonych siecią internetową, że my możemy się skontaktować w danym momencie, w każdym miejscu na świecie, to tak naprawdę jesteśmy oddaleni od siebie i to jest ważne, żeby się łączyć, nie? Żeby się łączyć z innymi ludźmi poprzez nasze uczucia i poprzez nasze też, wiecie, naszą energię, nie? Żeby wspierać to pozytywną, tą wspólnotę, nie? Poczucie przynależności do wspólnoty ludzi, wszystkich ludzi na tej ziemi. Bo wiecie, jakie są dzisiaj czasy, nie? Że po prostu wchodzę do autobusu, bach, wszyscy w telefonach, nie? I to jest takie smutne, nie? Na przykład mówię do dziewczyny, idę tam, zagaduję do niej, a ona słuchawki na uszach, mówię, dobra, już nieważne. <laughs> Takie rzeczy, nie? Po prostu wiecie. Tak, no totalna izolacja, nie? Dlatego dzisiaj jest dla mnie ważne, żeby łączyć, a nie dzielić, nie? Bo ja już z tego oddzielenia byłem bardzo dużo, bo bardzo długi czas byłem oddzielony, nie? Od siebie, od swoich uczuć, nie? Ja dzisiaj powracam do tych uczuć, nie? I poznaję ten świat na nowo i widzę, jaki on jest piękny, bo wiecie, kiedyś uważałem, że ten świat po prostu nie ma sensu i totalnie jest taki, wiecie, szarobury, nie? A dzisiaj mam totalnie inne postrzeganie tego, nie? Ciekawe dlaczego. No ciekawe. Też się nad tym zastanawiam. No. Wykonałem pewną pracę przede wszystkim i pozwoliłem na zmianę moich przekonań. Pozwoliłem sobie na zmianę moich przekonań, czyli poddałem pewną walkę, która według mnie, w moim odczuciu nie miała sensu. A dzisiaj widzę ja, jak poddaniem się wygrywam. Poprzez poddanie się wygrywam. Poprzez poddanie się, które uważałem kiedyś za defensywę, dzisiaj uważam poddanie się za ofensywę, którą wychodzę do świata, którą wychodzę właśnie do drugiego człowieka. I często, wiecie, nie mieszam się w różne rozmowy, bo widzę, już czuję w tym korze, w tej podstawie, że to jest, nie ma sensu rozwijać się na pewne tematy i nie ma sensu ładować tego swojej energii, nie? Dzisiaj właśnie uczę się świadomego zarządzania tą energią, bo moja energia jest bardzo ważna, nie? I uczę się nią kierunkować przede wszystkim na mój rozwój, to co mnie wspiera, to co wspiera życie.
Ogólnie, nie? Ogólnie życie na całym świecie, nie? Bo wiem dzisiaj, że każda myśl, wszystko to, co pomyślę, wszystko to, co zrobię, wszystko to, co poczuję, wiecie, to wszystko idzie, nie? Wszystko idzie do wszechświata i to jest. I to zostaje. To nie jest tak, że ja sobie pomyślę o jakimś na przykład o gościu i ocenię go, nie? I to, wiecie, zostaje we mnie, nie? To nie zostaje we mnie, to idzie po prostu w eter, nie? I dlatego wiem, jak dzisiaj ważne jest, żeby ładować życie pozytywną energią, nie oceniać ludzi przede wszystkim, a dostrzegać w nich pozytywną stronę. Chociaż w niektórych ludziach bardzo trudno mi to zrobić, ale wiecie, to są najwięksi moi nauczyciele wtedy. Tak samo jak ten remont na górze i ten pan tam, który to remontuje, jest moim największym mistrzem, słuchajcie, bo on mi pokazał właśnie to, z czego ja, widzicie, ten brak akceptacji początkowy, nie? Chociaż jaki to był, wiecie, no kiedyś nie akceptowałem, po prostu mogłem miesiącami o tym myśleć, o tym, kurczę, gościu, który mi remontował chałupę na przykład, nie? Jaki to był, kurczę, dla mnie szok, nie? A dzisiaj ja już o tym zapomniałem, po prostu pierwszego dnia trochę się pomęczyłem, ponieważ obserwowałem mój stan, nie? Dzisiaj mam to gdzie już po prostu, wiecie, zaakceptowane i rozliczone i płynę dalej, nie? Poszedłem sobie do lasu, nagrywam sobie film w ciszy i w spokoju, nie? I w swobodzie takiej, w lekkości, można powiedzieć. Dlatego słuchajcie, spożytkujmy naszą energię w sposób mądry. Co znaczy w sposób mądry? Taki, który wspiera nas, a nie zabiera nam to, nie? Czyli nie ładujmy po prostu czegoś naszych, wiecie, jako światopoglądu naszego, jako coś, co jest jedyne na świecie, nie? Że wszyscy po prostu możemy mieć różny ten światopogląd, różne przekonania i czuć się z tym dobrze, ponieważ mamy w sobie akceptację, że ten drugi człowiek może inaczej patrzeć na świat, że ten drugi człowiek lubi czerwony kolor, a ja lubię niebieski i my się z tym dobrze czujemy, nie? Bo o kurczę, ten niebieski, no po pewnym zastanowieniu jest do zaakceptowania przeze mnie, nie? <laughs> Dlatego to jest takie ważne. I myślę, że tym chciałem się podzielić. 15 minut filmiku, no myślę, że starczy na dzisiaj, dlatego dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli chcesz, to daj łapkę w górę, zwiększy to zasięgi na YouTubie i zasubskrybuj mój kanał, gdzie będę stopniowo to rozwijał, ten mój projekt i ładował świat pozytywną energią, bo o to właśnie chodzi. Dzięki, na razie, trzymajcie się kochani, papa.